Czy może być coś lepszego na powitanie wiosny i pożegnanie zimy niż zjedzenie takiego pysznego, okrąglutkiego pączusia? No może i znalazłyby się jakieś sposoby, ale po co, skoro robi się tak od zarania dziejów? Tak, moi drodzy, geneza tłustego czwartku sięga aż do czasów antycznych. Wtedy wprawdzie pączki jedzono z ciasta chlebowego i wypełnione one były słoniną. Dziś wariacje na temat pączków są tak mnogie, że może od nich aż rozboleć głowa, ale zasadnicze jest jedno pytanie. Liczy się bardziej wnętrze czy zewnętrze?
No można byłoby się nad tym długo zastanawiać, ale my na szczęście jesteśmy w stanie połączyć i jedno, i drugie. No i niech ma to wszystko, co ma nasz pączek, czyli y, drobną cukrową posypkę, delikatne, puszyste ciasto, bardzo dużo kremu i nadzienia. No i smażone, smażone na świeżo y, i bez żadnych dodatków chemicznych, bez żadnych polepszaczy. Wszystko odbywa się tutaj, wszystko odbywa się naturalnie. Na początku musimy zrobić zaczyn z cukru, z drożdży, z mąki i z mleka. Później z tego zaczynu robimy już ciasto właściwe. Jak już uformujemy pączki, one muszą chwilę sobie pogarować i później smażymy je na fryturze roślinnej. Po wysmażeniu one muszą ostygnąć trochę. Później je nadziewamy i obtaczamy w cukrze. Na tłusty czwartek mamy klasyczne nadzienia: róża, marmolada wieloowocowa, mamy creme pâtissière, mamy połączenie kremu pâtissière i czarnej porzeczki, mamy czekoladowo-orzechowe nadzienie i dołącza do nas na tłusty czwartek matcha.